Uroczystości 3 maja. Prezydent przemawiał w Sejmie. Prezydent o Konstytucji 3 maja. Nasi przodkowie chcieli ugruntować wolność. Nasi przodkowie chcieli ugruntować wolność i obronić zagrożoną niepodległość, dlatego zdecydowali się na wielką reformę ustrojową. Konstytucja 3 maja zapisała się jako wzorzec uniwersalnych wartości, mówił w Sejmie w 230. Rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja prezydent Andrzej Duda. W dniu, w którym dziejowa przeszłość tak namacalnie spotyka się ze współczesnością, wsłuchujemy się w przesłanie naszych przodków, bo to świadectwo ich mądrości, odpowiedzialności i patriotyzmu, bo to nasze chlubne polskie i litewskie dziedzictwo, bo to wielki pomnik historii znaczący dla rozwoju europejskiej i ogólnoludzkiej cywilizacji, powiedział prezydent w poniedziałek podczas uroczystego polsko-litewskiego zgromadzenia posłów i senatorów. Prezydent, który zacytował również fragment preambuły Konstytucji 3 maja, podkreślił, że nasi przodkowie chcieli ugruntować wolność i obronić zagrożoną niepodległość, dlatego zdecydowali się na wielką reformę ustrojową. Uchwalenie pierwszej w Europie i drugiej w świecie konstytucji było dowodem, że Rzeczpospolita jest w pełni sił, jest gotowa żyć i rozwijać się zgodnie z rytmem nowoczesności, mówił Andrzej Duda. Peryferyjny kraj stał się prekursorem zmian. Dodał, że Rzeczpospolita, która była postrzegana przez niektórych wówczas jako kraj peryferyjny, stała się prekursorem zmian wprowadzających nowy porządek ustrojowy i społeczny. Konstytucja 3 maja już na zawsze zapisała się jako wspaniały wzorzec uniwersalnych wartości, jako jedno z najważniejszych dokonań ludzkiego umysłu i dążeń do zbudowania jak najdoskonalszej wspólnoty politycznej, podkreślił Andrzej Duda. Podczas uroczystego zgromadzenia posłów i senatorów Duda podkreślił, że bardzo się cieszy, że 230. Rocznica uchwalenia Konstytucji 3 maja jest świętowana w polsko-litewskim gronie z udziałem m.in. litewskiego prezydenta. Wielkim, symbolicznym wydarzeniem jest to uroczyste zgromadzenie posłów i senatorów Rzeczypospolitej Polskiej oraz posłów Republiki Litewskiej, powiedział Duda. Zaznaczył, że z powodu epidemii zgromadzenie w Sejmie odbywa się w ograniczonym gronie. Nawet jeśli nie fizycznie, to jesteśmy tu dzisiaj razem. Skupione są tutaj polskie i litewskie serca, nie może być inaczej, razem dajemy wyraz naszej wielowiekowej bliskości i współpracy, mówił prezydent. Razem Polacy i Litwini chlubimy się wielkimi dokonaniami Rzeczypospolitej obojga narodów, razem dzielimy dumę ze wspólnego, wspaniałego dzieła Konstytucji 3 maja, podkreślił. W imieniu Polaków chcę gorąco podziękować braciom Litwinom za historyczną drogę, jaką przebyliśmy, idąc ramię w ramię, za sojusze w obronie naszej i waszej niepodległości, za wzajemne wspieranie się, powiedział Andrzej Duda.
Prezydent dodał, że pierwszy rozbiór Rzeczpospolitej był strasznym wstrząsem, lecz spowodował także wielkie patriotyczne przebudzenie. I właśnie z ruchu opartego na tym przebudzeniu, powiedział prezydent, wyrosła Konstytucja 3 maja. Niegasnące źródło siły i mądrości Polaków. Minus 230 lat temu podczas obrad Sejmu Wielkiego uchwalono dokument będący ostatnią wolą i testamentem gasnącej ojczyzny, a zaraz najwybitniejszym i najbardziej dalekowzrocznym dokonaniem polskiego parlamentaryzmu. Dzisiaj patrząc na to wielkie dzieło naszych przodków czujemy mocniej i rozumiemy lepiej, że każdy z nas jest obywatelem państwa, które tworzymy i kształtujemy wspólnie, oświadczyła marszałek Sejmu Elżbieta Witek. Konstytucja 3 maja to nie tylko dokument z przeszłości, lecz także niegasnące źródło siły i mądrości Polaków, które sprawia, że dzisiejsze święto możemy obchodzić w poczuciu uzasadnionej dumy z naszego narodowego dziedzictwa, powiedziała marszałek Sejmu. Marszałek Witek wraz z marszałkiem Senatu Tomaszem Grodzkim przywitała też uczestniczących w uroczystym zgromadzeniu posłów i senatorów, prezydentów Polski i Litwy, Andrzeja Dudę i Gitanasa Nausėdę, premiera Mateusza Morawieckiego wraz z członkami rządu, a także posłów i senatorów RP oraz przewodniczącą litewskiego Sejmasu Wiktorię Čmilytę-Nielsen i litewskich posłów, którzy biorą udział w zgromadzeniu zdalnie. Witek wskazała ponadto, że do udziału w uroczystości za pośrednictwem internetu zostali zaproszeni także byli prezydenci RP, byli marszałkowie Sejmu i Senatu oraz byli premierzy, a także przedstawiciele korpusu dyplomatycznego, najważniejszych instytucji państwowych oraz kościołów i związków wyznaniowych w Polsce. 230. Rocznica uchwalenia Konstytucji 3 maja. Uroczyste zgromadzenie Sejmu, Senatu i Litewskiego Sejmasu to jeden z elementów poniedziałkowych obchodów 230. Rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja. W ich ramach zapowiedziana została także m.in. debata prezydentów Polski, Litwy, Łotwy, Estonii i Ukrainy. Sejm czteroletni po burzliwej debacie 3 maja 1791 rok przyjął przez aklamację ustawę rządową, która przeszła do historii jako Konstytucja 3 maja. Była drugą na świecie i pierwszą w Europie ustawą regulującą organizację władz państwowych, prawa i obowiązki obywateli. Celem ustawy rządowej miało być ratowanie Rzeczypospolitej, której terytorium zostało uszczuplone w wyniku i rozbioru przeprowadzonego przez Prusy, Austrię i Rosję w 1772 rok. Konstytucja została uchwalona na Zamku Królewskim w Warszawie.